Siemanko, z tej strony Pieszczek, witajcie. Dzisiaj sobie zagramy na Castle Mod na serwerze go2mc.pl, coś takiego.
Go to MC.
Zagram dzisiaj z Remkiem. Witam, witam. Zaraz zaczniemy Tak, co?
I tym typkiem. Jeszcze z tym typkiem zagrałem.
Dobra, dobra. Za 30 sekund zacznie się, to widzimy się dopiero na arenie. Siemanko, witajcie, jesteśmy z powrotem, jestem w niebieskiej drużynie.
No przecież zawsze.
A Remek, ty jesteś wy?
Tolerował.
Okej. Gdzieś ty poszedł, pajacu?
Niebieski jest. Gdzie moją pułapkę robisz?
Kurwa, zaraz cię znajdę, pajacu, tu zginiesz, mówię ci. Tutaj, tutaj. Gdzie ty jesteś, Remek?
No pułapkę robię.
Halu!
Weź się stąd nie klepie, bo ty zrobisz.
Kurde, a mnie cofnęło. Czekaj, tu sobie zniszczę to. Obuduję im, żeby... Lol, czemu ja nie mogę bloku stawiać?
Bo ci wybuchają.
Ej, pum, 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 pum i klepa, klepa. Dobra, zabiłem szkieleta, 1-0 dla nas. <laughs> Dobra, gdzie ty jesteś? Tutaj widzę, jesteś tutaj. Spróbuję tu wbić. Tylko jak? Dobra, jadę łukiem.
No, ale mi przeszkadzało.
Ej, oni nawet obsa mogą rozwalać.
Co idioci, Jezus Maria.
Wpadli? Lol, coś mi bije.
Stary, to jest takie przejście przez fosę, nie, oni to wszystko rozkopali. Jeden do fosy skoczył właśnie.
Ej, otwórz mi tutaj. Nie, czy nie mogę? Nie, tutaj sobie wejdę. Tędy. Czyk. Czyk. Kurde, żeby mi klocka znowu nie rozwalili jak ostatnio. Czekaj, tu zamknę.
To jest kiedy podchodź.
Co za kurwa mać! Co piczko je.
Wiem.
Fuck yeah. Dobra, woda, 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 woda.
Kurczę, gaty TNT jest denerwujące troszkę.
Dostał. A to jest nasz. <laughs> Kurwa, no czemu oni zawsze mnie strzelają?
Sześć.
Spokojnie, Krzysiu, spokojnie. Gdzie ty jesteś? Na dole?
Nie.
Spadłeś na dół, czy co? Gdzie ty jesteś? O Jezu, klepa tu jest!
Obok ciebie był.
Widziałem, widziałem. Dobra, wrócił się. Ty się sklepiesz się z kimś?
Nie.
Beze mnie? Co, wodę przecież wziąłem, co jest?
Debile nie mają robić coś. Nie mają co robić.
Ej, chodź, chodź im wyjdziemy tam.
Dobra.
Patrz, zrzucę kolesia.
Będzie sam pewnie.
Fuck.
Tego rzuciłem.
Lol, prawie się zabiłem, ale zrobił. Czekaj, tu jakiś koleś tu jest, czekaj, chodź tu, chodź tu.
Idę.
Chodź, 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 chodź.
To znaczy, jak on się zrobi.
Nie tutaj.
I znaczy, co się zrobi.
Jebany chuj. Ile tu można uciekać? Przez jaką mapę? Przez całą?
Bardzo dużo.
No nie, nie pierdol. Tam jest następny.
Nie pierdolę.
Kurde, dwóch na dwóch, dwóch na dwóch. Już koksa je?
Oni strasznie mało HP mam, przypuszczam. Czekaj.
Rzucę go. Rzuciłem idiotę za...
Czekaj, bo A to jest tak koksie, nie?
Nie no, na koksie był. Na koksie był. No.
Boże, by ci na szkielety zepnął.
Kurde. Nie ma tu nikogo dookoła.
Się wydaje?
Tak, ktoś mi ta się napisała, tobie?
Nie wiem, chyba nie.
O, tam widzę kolesia, widziałem, widziałem. Idziemy.
Pewnie Grzesiek albo Niemiec, albo jeszcze. Znaczy... <laughs>
<laughs> Koleś idiota robi ten, a zaraz go zaatakujemy i chuj.
Grzesiek ci pewnie napisał.
Tak? Pisze do mnie. Nie mam czasu, teraz nagrywam, nie?
Zmieniłem nazwę TS-a.
Ten koleś jest mój, mówię od razu. Kurde. Na tym serwie strasznie laguje, nie?
Nie, pewnie nie.
Wygrywamy.
Się zastanawiam, czy do fosy wejść.
Ja też zaraz skoczę. Jak mi ten koleś się nie zatrzyma, to... Gdzie ty jesteś? Dobra, sam będę się klepał jakby co.
Idę do fosy. To są najlepsze klany. Water skill zrobiłem.
Kurde, koleś rzucił perełką.
No w dupę. Wejdź do fosy, jak masz.
Dobra, już tylko rozleję wodę.
Nie wiem, trzeba.
Ja nie wiem, czy zrobię water skill. Kurwa, perełkę sobie rzuciłem. Szlak! Dobra, robię to. Najwyżej mnie zbierzesz.
Najwyżej nie.
Nice. Nie zrobiłem tego. Ale zostało mi. Ja pierdolę, uciekam, bo mi zostały dwa serduszka. 2,5. Czy? Oni tu sobie taką fajną barierę zrobili. O, ty się tu klepiesz.
Koksa zjadłem.
Laga mam, wiem, że muszę w tą stronę biec. O nie, nie to.
On może się przekoblować, więc pewnie to jest. <laughs> Jaki idiot.
Szmaciarz rzucił perełkę. Nie róbcie tu takich tych. No jaki frajer, no. Dobra. Spróbuję go... Czekaj, zamknę go tu.
Ja go tam zamknąłem troszkę dalej, ale dobra.
Dobra, nie, już nie ucieknie koleś. Musi sypnąć.
No fuck, bardzo przyjemne.
O fuck. Dobra, już nie. Ale fajnie to zrobili, nie?
Może nie.
Kurde, mam lagi na tym serwie, a ty?
No też.
Ten serwer jest troszkę zlagowany właśnie. O, dwóch ich tu jest. O, rzucili się na mnie koledzy. O, spokojnie. Ej, może byś mi pomógł, stary.
Może nie.
Dobra. Nie mam innego wyjścia, jak zjeść koksa. Dobra, klep tego X. Coś tam to jest.
Typ nie ma hełmu.
Aha, ten nie ma hełmu, typek. Nice, ładnie. Dobra, zebrałem jego. Nie wiem, co go zebrałem, ale okej. Jeden, jeden.
Ten Mati nie ma koksa.
Dobra, dobra. Chodź tu, chodź tu, piczko, chodź tu, piczko, chodź tu, piczko. Ten koleś zaraz sypnie. I ile oni tych koksów mają?
Ja też mi się koksy skończyły.
Dawaj tego. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie widzę go.
Ten Mati mi się pewnie koksy skończyły.
Dobra, ładnie. Jaki kurde, już drugi free. Ej, pomożesz mi z tym X-em? Zaraz sam sypnę.
Ja nie mam koksy, też nie dobra. 2, 16, 4.
Troszkę lagi tu mam. I którego on koksa już je?
Troszkę z kolei był.
Ty padłeś?
Jeszcze nie.
A gdzie ty jesteś? Wyszłeś?
Klepać go, a nie. No zaraz sypnie. O.
No też.
Laga mam. Gdzie on jest?
Czyli wyszedł z gry.
Lognął? LOL, patrzcie się. Co to jest za gra? Dobra, szukamy następnych. O, jeden został.
Dobra, bo nie widzę przypadkiem, dobra.
Gdzie jest? Po której stronie poszłeś?
Znaczy, nikt nie wiem, biegnij do koła, co tego znajdziesz. Lol, mi się nas zrobiło na
Dobra. Dobra, idę, idę, idę.
Kurde.
LOL. Nie mogę nic.
Okej. Nie wiem, gdzie on jest.
Tutaj jesteś. Nie wiem gdzie.
Dobra. To było dziwne.
Dobra, wychodzimy czy co?
Nie, od Pulpana do góry.
Kurde, jeden.
TNT? TNT niedawno wybuchło. To oznacza, że niedawno ten, znaczy, że ktoś strzela chyba.
Nie, bo tu koleś rozwalił, patrz, o tu.
Aha.
Czyli budujemy się do góry? Kurde, zapomniałem, że jeszcze 9 sekund. Mogliby tu jakiegoś deathmatcha zrobić. <laughs> Dobra, budujemy się do góry.
Widzę nick, jest w środku kuboida.
Tak?
No, mi się wydaje, że on lata po tym kuboidzie. What the fuck? Okej, mam go na dole. Widzę go.
Dobra, zaraz sprawdzę to. Czekaj, gdzie tu jest wejście? Gdzie tu wejście było zawsze? Nie, po tej stronie.
Dobra, się nim klepię.
Klepiesz się z nim?
No.
Ej, idę, idę, idę. Gdzie ty jesteś? Szukam się. Kurde, muszę tu chyba przekopać. Wygraliśmy.
Dobra, koniec.
Nice, ładnie. Dobra, chodź, pożegnamy się. Lol, przetepało mi gdzieś. Lol. Dobra, poczekaj, przejdę tutaj. Gdzie ty jesteś? Chodź tutaj, chodź na to białe plana tutaj. No znowu!
<laughs> Portal to jest debilistwo.
Lol, będzie mnie tak tepać, czy mi się wydaje?
No to jest portal.
Aha, to jest portal, nie? O lol.
<laughs>
Dobra, dobra, to był fail. Chodź tu. Tutaj się tak pożegnamy ładnie.
Okej.
<laughs> Czekaj, F5. Dobra, ziomeczki, trzymajcie się. Do następnego usłyszenia, może nagram jeszcze to. Siema. Trzymajcie się, pa.
Cześć.